Przy czwartek to ja mam zajęcia w piątek i czwartek ciężki, a ten tydzień mam luźny. No sorry, Gocha, ale ja chciałem zrobić tak, że co drugi tydzień będą 2 dbd, a co drugi tydzień 3 dbd. Dobra, tu ktoś był. No i jest. No i jest. Okej. Zawsze na przekór kurwa zrobisz. A bo ja już taki jestem, ham. Okej. A ty czego szukasz? Mhm. Okej, zniszcz palet po tej stronie, potem będziemy tu trójgena pilnować. Nice. Ładnie zdodżował. Mam cię. To jest bardzo kulturalny pan, który kiedyś miał bujnego wąsa, jest pogromcą <laughs> hedoniarzy. Tak jest, taks. What the fuck? No jak dwa geny skręciliście, to ja muszę iść w tunel. To nie ma innej opcji. Czym jest ten hedon? To jest taki dosyć toksyczny i bardzo głupi perk, który powoduje, że możesz zrobić stuna wyskakując z szafki. Perk to jest jakieś nieporozumienie po prostu i tyle. O ty typie, no tak, bo granie surwem takie ciężkie, że DS-a trzeba mieć. Przestaniesz blokować po chamsku? Dziękuję. Dobra, typie. Skoro ty masz DS-a, to ja ci robię full tunnel. Bo jeśli masz DS-a, to oczekujesz DS-a. Tfu, to oczekujesz tunelu. No to zrobimy. Wujek Wesker nie jest zadowolony z zachowania tych surów, więc idzie w tunel. Tak jest. Tak jest. Ktoś tu był na bank. Tam.
Tę paletkę zrzucę. Full tunnel exclusive. Zasłużył. Zasłużył, zdecydowanie. Czasem tak bywa niestety, Upo. Czasem tak bywa. Chcę się gonić po tej stronie. Nie wiem, gdzie ten surf poszedł. Tutaj. Chcę się gonić po tej stronie, ponieważ chcę być blisko, kiedy go ściągną. Ponieważ robimy mu tunel za to, że ma DS-a. No i mam cię. No i było brać DS-a. Jakbyś nie miał, to bym może za kim innym poszedł. Tunel, jupi! Jupi! Tunel! Dobra, wracamy się na tę stronę mapy, bo tu mamy trójgena. Tego gena skopę. Kochaj killera swego, bo możesz mieć gorszego. O, siema. Oj, ograła mnie. Ale nie dość dobrze. Mi się wydaje, że ten człowiek z DS powinien dotknąć komputer. A, tam mam hak. Dostać szlaban na dożywacie za DS-a. Znaczy... Jake'a to ja w ogóle w tym meczu chyba nie widziałem nawet. Mam cię. Siemanczko Benku, witam serdecznie. Widać po oczach, że aż błagali na kolanach. Ta. Nie chciałbyś może raz w miesiącu robić streama z The Sims 4 za darmo na Steamie jest? Hej Jake. A, nie miałem drugiego tokenu.
Kroisz? A, bo tam napisałeś dwa komentarze, jeden za drugim. Dobra, zaraz zobaczę. Jaki dobry content Wild w kuchni, proszę, wiele bym dał, żeby zobaczyć, jak kroisz cebulę. Kurde, cebula musi być. Dzisiaj wleciała jajeczniczka, kiełba z cebulą. Nie, no kiedyś... Albo... O, widzę kogoś. Albo tuńczyk. Pizza z tuńczykiem jest tak mega dobra. Co ona przez drzwi od szafki dostała?
Too bad you won't
Wow, skończyliście tego gena, którego ja nie bronię. Pizza z ananasem jest świetna. Nie wypowiadam się na kontrowersyjne tematy na tym streamie. Zjawę, witam serdecznie.
start it.
Dobra, lecimy po kolejnych genach. Przestałem grać w DBD jakoś 5 miesięcy temu. Nie idę po nią, po genach. Chociaż? Dobra, oni i tak nic nie robią. Okej. Dobra, nadróbmy odległość. Tu nie masz palet. Już je zużyłaś. Mhm. Kiedy granie surwem jest dla ciebie tak ciężkie, że aż musisz grać z endurancem. Brawo!
I expected more.
Co tu się odbyło? Jakoś 5 miesięcy temu i moja agresywność i złe samopoczucie totalnie się zmniejszyły i stałem się lepszym człowiekiem. Polecam nie grać w tę grę, póki killer nie dostanie buffów. Life could be a dream. <laughs> La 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 la. Mam cię.
Poor performance indeed.
Szczerze bardzo lubię DBD, ale jak dwie gry z samymi dead hardami, to odechciewa się. No, nie dziwię się, Benku. Nie dziwię się. Co to za spryskiwanie się?
Do you actually think you could defeat me?
To, co paletę zrzuciła, kiedy ja miałem cooldown po ataku. Okej. No i... No, grała mnie. No dobra. Aha. No tak, kiedy nie potrafisz grać, więc musisz grać z endurancem. Proste. Mam cię. Czy jest jakaś kolejka? Aktualnie nie, Benku. Aktualnie nie. Pyk. I ziomek... A, dobra, nie mam drugiego tokenu. Ziomek jest tam. Elo.
Playtime is over.
No dobra. No to chyba cię mam. Nope. Buba. Dobrze, Benku. Leci buba w kolejnej gierce. Znalazłem różowe słuchawki douszne, o kurde.